Spotykamy się tutaj dzisiaj w Ostrołęce, w miejscu, które kojarzone jest z aktywnością seniora. Jeden z seniorów wyszedł z inicjatywą, żebyśmy się tu spotkali dzisiaj, ponieważ seniorzy chcą wyrazić poparcie dla jednego z kandydatów na prezydenta, dla Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski jest kandydatem, który w mieście stołecznym Warszawa, którym do dzisiaj zarządza, zrobił wiele dla seniorów. Zrealizował wiele programów, które stanowią wsparcie dla tej grupy. Grupa bardzo doświadczonych ludzi, którzy wiele w swoim życiu zrobili dla Polski i dzisiaj mają ogromne doświadczenie, z którego powinniśmy czerpać i korzystać. Dzisiaj ze mną są seniorzy z Ostrołęki, którzy wyrażają poparcie właśnie dla Rafała Trzaskowskiego. Drugi z kandydatów nie ma takiego dorobku. Potrafi co najwyżej gwizdnąć mieszkanie człowiekowi, który potrzebuje pomocy. Ja dzisiaj nie chciałbym zbyt wiele czasu zabierać tutaj. Chciałbym przekazać głos właśnie seniorom, którzy chcą powiedzieć, dlaczego popierają Rafała Trzaskowskiego.
Przybyłam tutaj dzisiaj, aby zamanifestować naszą wolę i chęć oddania głosu na Rafała Trzaskowskiego. To jest nasz pierwszy wybór. Rafał Trzaskowski to jest przyszłość nasza, naszych dzieci i naszych wnuków. Natomiast jego kontrkandydat, pan Nawrocki, niegodny jest miana kandydata na prezydenta Polski. Jest to człowiek, który mnóstwo złego w swoim życiu narobił. Mało tego, ciągle kłamie. Nie ma odwagi, aby tych, którzy jego zdaniem pomawiają jego, podać do sądu w trybie wyborczym, bo boi się, że prawda wyjdzie na jaw. To jest człowiek, który jest sutenerem, to jest człowiek, który wyłudza mieszkania od starszych ludzi. To jest człowiek, który mówi o patriotyzmie, o wolności, o miłości. A ja, jako były nauczyciel historii, wiem, że wartości, które wpajałam młodzieży, ucząc ich na lekcjach historii, na dzień dzisiejszy, moim zdaniem w ustach tego człowieka brzmią jak farsa. Nie możemy pozwolić, aby taki człowiek w przyszłości nami rządził. Nie możemy pozwolić, aby taki człowiek naigrywał się z nas. My dzisiaj tutaj po to jesteśmy, żeby zrobić prezent naszym dzieciom, naszym wnukom, by ta Polska rozwijała się pod przewodnictwem Rafała Trzaskowskiego. Żeby była wolna od wojen, żebyśmy mieli swój pieniądz, żebyśmy Byli znaczącym krajem nie tylko w Unii Europejskiej, ale i w świecie. Dlatego też poparcie dla Rafała Trzaskowskiego jest naszym obywatelskim obowiązkiem, stąd dzisiaj tutaj jesteśmy i chcemy również przekonać do tego naszych sąsiadów, bliskich, znajomych, bo to jest nasza przyszłość. To jest to, co każdemu się marzy i może być zrealizowane.